No cześć, witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ja właśnie pędzę do miasta, słuchajcie, wczoraj napadało tyle śniegu, jest tak pięknie i biało, no po prostu rewelacja. Jedzie się super, drogi są odśnieżone, jest przecudownie. Muszę załatwić kilka rzeczy i przy okazji, jak już będę w centrum, no to pokażę Wam pewne bardzo fajne miejsce. Kurde, ale razie, dobra, czekajcie, założę moje okulary. O yeah! <laughs> O kurczę, chyba sobie za bardzo tyłek tutaj podgrzałam. Zaraz się tutaj ugotuję żywcem w tym samochodzie. Słuchajcie, jest bardzo zimno, temperatura odczuwalna to minus dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. Czy proszę się z moich okularów nie śmiać, są to bardzo praktyczne okulary. Nie dość, że mi przez nie nie razi słońce, to jeszcze super chronią twarz przed tym paskudnym, zimnym wiatrem. Kurde, Amazon. <laughs> Amazon dziesięć dolarów, moi drodzy. No nic, wyspana na wszystkie strony, pędzę, pędzę ostro przed siebie. Nie ma korków, także superancko, elegancko. Proszę bardzo. Nie wiem, dlaczego sypią solą, czyżby spodziewali się kolejnych opadów śniegu dzisiaj? Wiecie, że nawet nie sprawdziłam pogody. Hmm, mam nadzieję, że nie będzie już sypało, bo nie cierpię jeździć zimą. To znaczy, wiecie, uwielbiam jeździć, ale zawsze mam taki trochę lęk, bo miałam już dwa wypadki w zimie. Raz koleś mi wjechał w tyłek, a innym razem ja trzasnęłam w drzewo. No, niestety. Tak było.
Want me, past tense. I think you got away somehow. Did you get away somehow? Did you get away somehow, somehow? Did you get away somehow, somehow? Did you get away somehow, somehow? Best way out is always. I think you got away somehow. Did you get away somehow?
I tym oto sposobem, moi drodzy, znalazłam się na Lakeshore Drive. Wybaczcie brudną szybę, ale zamarzł mi płyn do spryskiwaczy. Z prawej strony mamy jezioro Michigan, z lewej strony mamy Millennium Park, a przede mną ten wysoki, pofalowany budynek. Jest to najwyższy budynek na świecie, który został zaprojektowany przez kobietę. Zmienił niedawno nazwę, nazywa się teraz Saint Regis. Znajdują się tam bardzo luksusowe i bardzo drogie apartamenty.
Want me past tense. I think you got away somehow. Did you get away somehow? Did you get away somehow, somehow? Did you get away somehow, somehow? Did you get away somehow, somehow? Best way out is always through. I think you got away somehow. Did you get away somehow? I think you got away somehow. Did you get away somehow? Somehow, somehow, somehow. Somehow, somehow, somehow. Somehow, somehow, somehow. Best way out is always through. What if we change? I could still be waiting now. Could you let me stay for now? I think you got away somehow. Did you get away somehow? I think you got away somehow. Did you get away somehow? Away somehow.
Słuchajcie, znajduję się w jakimś takim przejściu <laughs> pod Lakeshore Drive, ale jest tak, kurde, zimno. Chyba mogę iść. Jest tak potwornie zimno, że nie czuję już swojej twarzy. No, serio. Ja czuję, że mi zamarzają dziurki w nosie. Serio, nie kłamię. Jest straszny mróz. Tutaj jest jeszcze gorzej niż u mnie na przedmieściach. Jest dużo, dużo zimniej. A ja, sorry, że tak mówię przez ten szalik, ale <laughs> normalnie twarzy nie czuję. A ja właśnie zmierzam tam. Tam znajduje się przepiękny park, z którego rozpościera się super widok na jezioro Michigan. Mam na sobie <laughs> dwie czapki i zimno mi w głowę. <laughs> Uh, dramat.
Okej, słuchajcie. Jestem na miejscu. Wybaczcie, że mi się tak trzęsie ręka, ale nagrywam i próbuję założyć rękawiczkę. Dobra. Jak sami zresztą widzicie, oprócz mnie w tym parku jest tylko ta jedna osoba, ta pani przede mną. Z tyłu za mną nie ma, nie ma żywej duszy. Mróz jest okropny. Minus trzydzieści stopni Celsjusza. Ale ja wam muszę pokazać coś. Ej, tam koleś na lodzie stoi. Tutaj y, znajduje się plaża. Bardzo popularna miejscówka latem. Jedna z dwudziestu sześciu plaży, które mamy w Chicago. Moi drodzy. Ale wieje! Zobaczcie na tego ziomka. Maszeruje sobie po lodzie, a co? <laughs> Dobra. Idę tam prosto. Całe jezioro pokryte jest lodem i śniegiem, ale wiatr szczypie w twarz. Masakra! Wcale się nie zdziwię, jak mi za chwilę przestanie telefon działać, tak jak ostatnio. <laughs> Na tym mrozie. O, jaki piesek śmieszny. Tam jest Navy Pier z prawej strony. Pójdę tam, jak będzie troszeczkę cieplej. I wsiądę na to koło. Dobra, słuchajcie, to nie są żarty. Teraz tutaj będzie tak porządnie, konkretnie wiało. A tak w ogóle to zapomniałam wam powiedzieć, że ten park nazywa się Park Oliwny. Tu jest przepięknie, przepięknie naprawdę o każdej porze roku. Czy to lato, czy jesień, czy zima, tak jak widzicie. Mega. Dobra. Idę dalej. Pięknie, co? No. Ale powiem wam, że wiatr daje nieźle. Nie rozchorowałam się po ostatniej wyprawie do Michigan, to co to jest teraz? <laughs> Taki tam delikatny mrozek szczypie w nos, co to jest?
Okej. Doszłam do tego miejsca, do którego chciałam dojść. Jest to taki wysunięty taras nad jeziorem. Wow, ale ładnie. Siema! <laughs> Dobra, słuchajcie. Ja już, już tutaj nie wyrabiam z tego zimna. Nie czuję twarzy. Serio. Ale miejsce naprawdę jest wow. Ja nawet nie wiem, co nagrywam, dlatego że tak świeci słońce na mój telefon, że mam cały czarny ekran. Nagrywam na wyczucie. <laughs> Także sorry, jak, jak będzie to jakieś niewyraźne. O, teraz coś widzę w tą stronę. Nieźle. Słuchajcie, w dalszym ciągu jestem tutaj sama, nie ma tutaj żywej duszy. Wcale się nie dziwię. <laughs> Jest niemiłosiernie zimno. Zobaczcie, nikogo dookoła nie ma. <laughs> Nieźle, co? Ale warto było tutaj przyjść. Nawet na tych kilka minutek. <laughs> Strasznie zimno. Chociaż teraz sobie tak pomyślałam, że jeszcze może pójdę tam kawałeczek dalej i wam pokażę, co znajduje się na końcu. O tam. Tam, tam, tam. W sumie to i tak już nie czuję twarzy z zimna. <laughs> Co mi zależy. Tam na końcu to tak naprawdę nie ma nic ciekawego. Znajduje się kilka ławeczek. Czasami jak jestem tutaj w okolicy, mam klientki i mam chwilę czasu wolnego, to sobie tutaj przychodzę z jakąś kanapeczką i zajadam, podziwiam widok.
Dobra, doszłam do końca. Ktoś tam ma fajny widok z samolotu. Pamiętajcie, jak będziecie lecieli do Chicago, siadajcie z lewej strony samolotu. Będziecie mieli super widok na centrum. <laughs> Wow. Nieźle. Tam jakaś łajba. No. Powiem wam, że wieje konkretnie. Okej. Wracam pomału. No i zobaczcie. Nie ma tutaj nikogo. Hm? Nieźle, nie? Okej, proszę Państwa. Ja już naprawdę stąd uciekam. Chyba sami słyszycie, jak wiatr wieje. Jest mi zimno w głowę, a mam dwie czapki. Czekajcie, tylko się poprawię. Coś mi tutaj wieje w szyję. Uuu, ale teraz daję. Dobra, spadam stąd. No, coś tak czuję, że będę chora. <laughs> Zaraz jadę. Kupię sobie jakąś herbatę. W domu się muszę nafaszerować witaminą C i takimi tam specyfikami. Oprócz mnie w dalszym ciągu tutaj nikogo nie ma, a to jest bardzo popularne miejsce do spacerowania. Naprawdę. No ale w sumie co się dziwić, tylko ja jestem na tyle e, nienormalna, żeby sobie urządzać takie wyprawy w mróz minus trzydzieści stopni. <laughs> Dobra, uciekam, bo jeszcze muszę załatwić kilka rzeczy, e, a parking mi się niedługo kończy. Także mam nadzieję, że podobała się Wam ta króciutka wycieczka do tego miejsca. Przed chwilą mijałam jedną kobietę, która miała ubrane gogle narciarskie. O, tam ktoś inny idzie z pieskiem na spacerek. Jak będzie ciepło, to ja tutaj przyjdę i Wam nagram, jak tutaj jest zarąbiście latem. Tu jest taki fajny bar, tutaj się odbywają fajne imprezki. Mega, mega, mega uwielbiam Chicago latem. Słuchajcie, często się mnie pytacie, jakie to uczucie, kiedy jest tak zimno. No, <laughs> powiem Wam, jest, no, jest ciekawie. Czasami jest tak, że dosłownie zamarzają nozdrza i ciężko się oddycha. Tam jest Navy Pier. Wybiorę się tam, moi drodzy, jak tylko się troszeczkę pogoda poprawi.
Yy, znajduje się tam bardzo fajna restauracja, największy na świecie rooftop bar. Nazywa się Offshore, serwują tam pyszne jedzenie. Kucharzem jest bardzo znany szef z Kalifornii. Jedzenie jest rewelacyjne i naprawdę cenowo super. Jeszcze jeden rzut okiem. Oczywiście wsiądę też na to duże koło i się nim przejadę. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jechałam już na tym kole wiele razy, ale, ale przejadę się chętnie jeszcze raz. Fajna sprawa. O, widzę, że tu jakiś nowy budynek powstaje. O, proszę. A może... No nie wiem, jakoś na to wcześniej uwagi nie zwracałam. Ale powiem Wam, że jest normalnie takie zimne powietrze. Uff. I ślisko. <laughs> Co, że się jeszcze nie przewróciłam, okej? Jeszcze tylko krótka przeprawa pod tym przejściem, proszę Państwa, czyli pod Lakeshore Drive. No, jest ciekawie. A tu jest nazwa dzielnicy. Streetville. Muszę Wam powiedzieć, moi drodzy, iż ten wiatr jest brutalny. Naprawdę, w ogóle ta zima w tym roku wydaje się, że się nigdy nie skończy. Tak w ogóle to ta zima trwa już chyba rok. <laughs> Zmierzam pomału w stronę parkingu i spadam stąd. O, jak pięknie śnieżek pruszy. O, a to jest ten budynek, o którym Wam mówiłam. Saint Regis, który jest najwyższym budynkiem na świecie, zaprojektowanym przez kobietę. W sumie to podejdę troszeczkę bliżej. Pokażę Wam, jak już tutaj jestem. Ale pustki są. Tada! <laughs> Proszę bardzo, Saint Regis w całej okazałości i krasie. Ja cię, ale zimno. Ja nie jestem stworzona, żeby mieszkać w takich warunkach. <laughs> Kurde, ej, naprawdę zima jest super, zima jest piękna, ale te temperatury to są jakieś normalnie nieludzkie. Zobaczcie, jak opatulona idę. <laughs> Strasznie jest. Jezu, jak pusto. <laughs> Chciałam wam pokazać rzekę Chicago, skoro już tutaj przyszłam. Muszę tylko tam się jakoś przedrzeć prosto. Dobra, idę przez te zaspy. <laughs> Ups, okej. A tutaj, proszę Państwa, mamy rzekę Chicago. Zamarznięta na kość. <laughs> Nie wiem, czy to dobre określenie, chyba nie za bardzo. Mhm. Okej, moi drodzy, koniec nadawania. Spadam stąd. <laughs> Zamarzam, serio. Ja to zawsze gdzieś pójdę. Zamiast iść do auta, włączyć sobie siedzenie, grzać sobie już tyłek, <laughs> włączyć ogrzewanie na maksa. Nie, po co? Jeszcze trzeba trochę pomarznąć. A co? <laughs> Dobra. Na razie. <laughs> Chciałam powiedzieć ostatnia prosta przede mną, ale no to nie jest raczej prosta. <laughs> Zjeżdżam właśnie z parkingu, zaparkowałam na czternastym piętrze. I uwaga, wyjeżdżam stąd, jadę do domu. Nie, właściwie to nie, nie jadę do domu. Muszę jeszcze zajechać do sklepu.
Wow, co to było? Muszę zajechać do sklepu i oddać parę rzeczy. O, właśnie. To jeszcze muszę dzisiaj załatwić.
Want me past tense. I think you got away somehow. Did you get away somehow?